Siemanko, witajcie w pierwszym odcinku w nowym roku 2023. A dziś mamy piątek 13. Miejmy nadzieję, że nie będzie dniem pechowym. A opowiemy sobie o dość nieprzyjemnej sytuacji. Na pewno wielu Was się z nią już spotkało, a mianowicie o szybach do John Deere'a i uszczelkach. Także zaczynamy. Tak więc dzisiaj sobie zaczniemy troszeczkę inaczej niż zwykle, nie będzie porównania, a opowiemy sobie właśnie o takiej nieprzyjemnej sytuacji, która dosyć często się zdarza. Jest to właśnie zbite drzwi, czy też tylna szyba. I to najczęstszą jest właśnie taką nieprzyjemną sytuacją, która może Was spotkać. Jeśli już ktoś nas wcześniej oglądał, zna nasze podejście. Głównie skupiamy się na zamienniku. Ciężko jest dobrać taką szybę samemu, znaleźć ją na stronie, także proponujemy skorzystać z numeru telefonu, który wyświetla się, a ja lub Jacek na pewno Wam doradzimy, która szyba będzie właściwa. Jeśli byście właśnie szukali takiej tutaj szyby, to łatwo ją znaleźć w katalogu. Teraz Wam się wyświetli krótki film instruktażowy, jak to łatwo sobie odnaleźć taką szybę. Wchodzicie na naszą stronę, katalog części i wpisujecie, co jest Wam potrzebne i wyświetla Wam się część. No jeśli poszła szyba i macie dużo czasu, można to szkło wyskrobać z tej uszczelki, która znajduje się tutaj, a możecie też znaleźć tą uszczelkę w naszej ofercie. W naszej ofercie uszczelka jest 5-metrowa. Na takie drzwi przy modelu 6620, którym się znajdujemy, długość takiej uszczelki jest podana w katalogu, to jest około 3 metry. My te uszczelki mamy w zestawach 5-metrowych i jest to w zamienniku 1 do 1, praktycznie to samo co oryginał, idealnie pasująca. Co mogę jeszcze podpowiedzieć tak od siebie? Warto zaopatrzyć się w jakiś klej. Ta uszczelka jest po prostu na metry sprzedawana, więc na końcu, jak już ją założycie, warto sobie ją skleić jedną do drugiej, czy też do szyby, żeby to po prostu Wam się tutaj nie wysuwała ta uszczelka. Samo zakończenie uszczelki można zastosować do góry, tak jak jest tutaj akurat w tym przypadku, bo tu już była zmieniana, także tutaj już widzę, że jest ta uszczelka jest już w zamienniku. Można to zastosować do góry, ale czasami może Wam tam gdzieś zaciekać od góry, jak niedokładnie dacie tego kleju. Ja bym proponował gdzieś tutaj albo od dołu, albo gdzieś od boku, w najmniej newralgicznym punkcie, gdzie można to sobie połączyć, a nie tutaj na przykład od boku, gdzie wchodzicie, bo tutaj można zahaczyć od spodu. Warto też ją podkleić, żeby się nie wysuwało. Co prawda ta uszczelka ma w sobie taki metal, który Zaciśnie, nie powinna się wysunąć na dół, ale warto tutaj od dołu sobie delikatnie przesmarować. No wiadomo, jak pęknie kolejny raz, no to będzie już trudniej to wyskrobać, jeśli tam będzie znajdował się klej, ale myślę, że warto troszeczkę tego kleju zastosować. Ta uszczelka też pasuje idealnie do tylnej szyby. Tak więc jeśli chodziłoby o tylną szybę, to tak samo też znajdziecie w naszej ofercie szyby i właśnie można też dokupić od razu sobie tą uszczelkę, no albo spróbować właśnie wydłubać z tej uszczelki resztki tego szkła. Ale jest to naprawdę troszeczkę czasu potrzeba, bo ostatnio wujowi też sprzedawałem taką szybę, też ma John Deere'a. No i widziałem, jak tam sobie siedział i dłubał w tej uszczelce. Udało mu się wydłubać. No i po prostu zamontował wszystko. Pasowało idealnie, bo otwory, nie musicie się nic martwić, każdy otwór w tych szybach w zamienniku jest idealnie zrobiony, także nie ma żadnego problemu z montażem. Montujecie idealnie pasującą szybę do swojego ciągnika. Nie mamy ich na stanie, tych szyb. Staramy się tego nie mieć, ponieważ jak wiecie, kurierzy mało delikatnie traktują paczki, także z taką szybą staramy się głównie tak, żeby po prostu klient zamawia, przedpłaci sobie na spokojnie tą szybę i wtedy my to wysyłamy bezpośrednio od dostawcy, żeby jak najmniejszą podróż miała po prostu do Was, czyli bezpośrednio od dostawcy, od którego kupujemy, wysyłamy do Was. A jeśli chodzi o szyby do serii 6000, bo tutaj na tym się głównie skupimy, tutaj macie 6920 i jest właśnie przednia szyba. Ta uszczelka jak najbardziej będzie pasować tutaj i musicie zwrócić uwagę, że tutaj właśnie ta szyba jest uchylna i ona jest w trzech częściach. Te wszystkie trzy szyby są też dostępne bez problemu w zamienniku. No i do tego ta uszczelka idealnie pasuje, bo tak jak tutaj widzicie w modelu 6620, przy którym zaczynaliśmy, tutaj szyba jest po prostu w całości, uszczelki nie ma. Uszczelka znajduje się tutaj w środku, prawdopodobnie ona jest tutaj wklejona, ale nie mam pewności, musiałbym to sprawdzić, ale tutaj ta uszczelka już właśnie nie będzie pasować. Ona pasuje tylko właśnie do tych przednich szyb, które są podzielone na trzy części i ta przednia szyba jest uchylna. Myślę, że w tym odcinku rozwialiśmy wszystkie wątpliwości. Jeśli czegoś nie jesteście pewni, zawsze możecie śmiało do nas zadzwonić, a my udzielimy Wam wszystkich odpowiedzi, przynajmniej postaramy się. Numer wyświetla się tutaj. A jeszcze mamy kilka małych ogłoszeń, także kod rabatowy YouTube5 wyświetla Wam się tutaj, jest nowy na ten rok, a w tym miesiącu do końca stycznia mamy promocję na wybrane końcówki i przeguby układu kierowniczego. I jeszcze jedno takie małe ogłoszenie. Poszukujemy magazyniera, żeby nas wspomógł troszeczkę. Jest kolejna osoba potrzebna do naszego zespołu. Także CV możecie wysyłać na nasz adres mailowy. Będzie podany na dole pod filmem i tam też jest również link do ogłoszenia. Także zachęcamy i zapraszamy wszystkich, którzy czują się na siłach i podejmą z nami współpracę. A ja Was zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!